Hej kochani, to ja mam dla was super niespodziankę!
Ogromny prezentomat!
Czyż nie jest piękny?
Jesteście gotowi na mega zabawę?
Oczywiście, że tak! I to ja dziś poprowadzę ten wielki, ogromny challenge!
Mamy w nim 6 ponumerowanych skrytek!
A w każdej z nich superowy prezent albo ekstremalne wyzwanie!
A do tego mamy dwa tajemnicze boksy.
W jednym jest mega prezent, w drugim wielka tajemnica, ale na razie cicho sza!
Każdy z naszych uczestników wybiera balon, w którym znajduje się numer skrytki z prezentomatu.
Kto nie wykona zadania, ten odpada i zostaje śmierdzącym kartoflem!
Śmierdzącym kartoflem na pewno nie będę ja! I najważniejsze, jeżeli lubicie takie zabawy i sami byście chcieli mieć taki prezentomat, to zostawcie subka!
A wtedy będziemy robić ich więcej!
To co, zaczynamy?
To ja pierwsza, pierwsza, pierwsza!
Wybieraj!
Jak to ruszamy, ruszamy, ruszamy! No, zobaczmy, zobaczmy. Zobaczmy.
Czwóreczka.
4, czwóreczka. Zobaczmy, co tam się kryje.
Oby miała challenge. Większa szansa, że ja będę miała później prezent.
3, 2, 1, go! <laughs> Mocniej! I wyjmuj kopertę, wyjmuj kopertę! Co będzie?
Challenge!
Challenge, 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 challenge!
Chwila prawdy, co to będzie? Oby nie nic trudnego. Mączny potwór? Ale co to znaczy?
Mączny potwór? Co to znaczy?
Nie wiem.
Mączny potwór, czyli dwa pełne opakowania mąki znajdą się na głowie Amelki.
Dwa opakowania mąki!
I będzie mączny potwór!
3, 2, 1, lecimy! Amelka, pokaż buziaczka!
Ale dobre!
Amelka, jaka babunia!
Pożałujesz jak!
Ja nie mogę!
Powiem wam tylko jedno, mąka wcale nie jest smaczna.
Mniam, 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 mniam.
Zostaw suba!
A teraz przed nami Jacek. Losuj, stary, trzymamy kciuki.
Który wybrać, który wybrać?
Wybierz zielony, wybierz zielony!
Biały, biały, biały!
Macie rację, to wybiorę żółty.
Challenge, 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 challenge!
Numer 2! Uhu.
Challenge, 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 challenge!
Co? Ale chyba dwójkę mam, nie? Czy... Tak?
Na dwójkę!
Tak, dwójkę.
Otwieraj!
Otwieraj!
Na pewno dwójka. Dobra.
Challenge, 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 challenge,
3, 2, 1,
Uha!
Mocniej!
Go!
Halo? Nagroda!
Nie!
<laughs> Słuchajcie, taczka popcornu! <laughs> Taczka popcornu, zawsze o takiej marzyłem!
Ja też bym chciała taczkę.
Nie!
Jacuś pokochał swoją taczkę od razu. Powiedział, że z taczki popcorn smakuje najlepiej.
Zostaw suba!
Jacuś dostał swoją taczkę i był zachwycony, a przed nami kolejny uczestnik. Anna, moja żona. Zaczynajmy. Anno, jesteś gotowa?
Tak, i czuję, że to mój dobry dzień, dlatego trzymajcie kciuki za mnie, trzymajcie!
Challenge, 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 challenge! Oby to był challenge!
O, oby to był challenge!
6!
Cześć!
Cześć!
6!
Zobaczmy, co to jest.
Cześć to 6, 3, 2, 1!
3, 2, 1! Tak! Za pierwszym razem!
Karateka!
Ktoś potrzebuje fryzjera. Ja ostatnio byłam na przykład.
Ktoś potrzebuje fryzjera, czyli challenge polega na tym, że malujemy włosy na różne kolory.
Ja lubię po prostu tylko swoje włosy i proszę, proszę, dam wam ciasteczka, ponczusie, wszystko wam dam, wszystko, jak darujecie, wszystko.
Na... Ale się czekaj, bo się Amelka, daj mi teraz. Picasso to może nie jest. I mik ze tej strony. Zielono mi. Czekaj, tu mik.
Na czubku głowy, na czubku głowy.
Mik.
Cała!
Takie kropki to robię.
Na czubku głowy.
Nie we mnie, Amela!
Do końca puszeczek, do końca puszeczek.
To był najlepszy challenge ever!
Ludzie płacą za to sporą kasę.
Ja mam inne zdanie na przykład.
Pokaż, Aniusie, pokaż się widzom.
<laughs> Tylko ładna. A pokaż cały z tyłu dookoła, obróć się.
Jest.
Ej, ładny kolor, ładny.
Ja uważam, że jest deliciosa.
Ania wygląda pięknie w nowych włosach, a przed nami druga runda. Komu się powiedzie, a kto przegra? Zostańcie z nami.
Dobra, to teraz biały, czerwony czy niebieski?
Biały! Ja bym wziął biały.
Biały! To weźmy sobie niebieski!
Uha! Yeah!
Trzy!
Ty.
Trzy! Oby ta trójeczka przyniosła mi szczęście.
Start!
Wow, za pierwszym razem! Nagroda! Jest! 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 Zobaczmy.
No dawaj, oj.
Tajemnicza walizka?
Pewnie pająki.
Na pewno! Tajemnicza <laughs> Chyba cementu.
Mrówki.
To może ja nie chcę?
<laughs> Piotrek, przynieś walizkę.
Walizka chipsów? Oh yeah! Kto by ją chciał, zostawia łapkę w górę.
Uwielbiam chipsy, ja też chcę.
Moje chipsiaki!
Pamiętaj, że musisz się dzielić z prowadzącym.
Po moim trupie!
Ja bym się podzielił.
Ja też, szczególnie z mamą.
O wujku nie wspomnę.
A teraz chwila przerwy i mega prezent.
Ojeju, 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 co?
Słuchajcie, Piotruś już niedługo ma urodziny, a Amelka miała kilka dni temu, więc ja kupiłam im wspólny prezent i chcę zobaczyć, czy im się spodoba. Jesteście na to gotowi?
Gotowi, gotowi, gotowi! Jak nigdy!
Ale nie tak szybko! Najpierw musicie udowodnić, że umiecie współpracować! Związani we dwoje muszą trafić do kosza. Idziemy sprawdzić, czy im się uda. Inaczej nie dostaną nic.
Nic!
<laughs> Nic.
A żeby zachęcić was do rywalizacji, oto ten prezent! Wow!
Co to jest, co to jest, co to jest, co to?
Ja nic nie powiem.
No i już jesteśmy. Słuchajcie, Amelka i Piotrek będą związani. Na wrzut do kosza mają 30 sekund i żadne z nich nie może trzymać dłużej piłki niż 3 sekundy. 3, 2, 1, zaczynamy! Raz, dwa.
Piotruś, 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 dawaj, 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 dawaj.
Czas leci, czas leci!
Dawaj, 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 Piotruś! Trzymaj 3 sekundy, 3 sekundy!
Czas leci! Amelka, puszczaj!
Amelka, nie rzucaj!
Podaj, podaj! Podaj!
Piotrek, rzucaj!
Czas, czas!
Piotrek, łap piłkę!
Trzymaj się, trzymaj się! Rzuciłaś, rzuciłaś! Teraz ty, teraz ty, teraz ty!
Teraz!
Nie!
No to kochani, prezent należy do was!
Piotrek, mogę czynić honory?
No pewnie, dawaj!
Uhuhu.
O, powolutku, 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 powolutku.
Ale będzie się działo. <laughs>
Nie no, powolutku! O nie!
Ulala.
Nie mówcie mi, że to nie! Nie!
To hulajnoga elektryczna.
Uuu, super!
Jak podoba się?
Jezu, dziękuję bardzo! Dziękuję! A ty, Piotrek, dziękujesz?
Pewnie, że tak, jestem mega szczęśliwy. Pierwszy jeżdżę, pierwszy jeżdżę.
Właśnie, że nie ja!
Jak nie ty, to ja. <laughs> Okej, okej.
Remis.
Dzięki, Ania, mega dzięki za prezent, jest super.
Tylko dzielcie się grzecznie, bez kłótni.
Piotr, dasz kajta?
Nie! Ej, mega się cieszę, a ty?
Mega!
I Amelka, gdzie będziesz nią jeździć?
Wszędzie! Ta hulajnoga jest naprawdę super! Hulajnogi elektryczne są super, to najlepszy prezent, jaki dostałam. Ale ciekawe, co będzie wielką tajemnicą.
Mega prezent był rewelacyjny. Dostaliśmy hulajnogę elektryczną i jestem zachwycony. A teraz czas na Jacusia.
Też chcę hulajnogę, też chcę hulajnogę! Jedynka. Myk. Pyk.
Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Super! Super, super, super!
Ekstremalny piłkarz. Co to znaczy?
Jacek ma za zadanie obronić 3 z 5 rzutów. Ale wspomniałem, że zamiast piłek będą jajka. Dawać! Jajka są stare, więc dodatkowo jest zapach. Powodzenia, Jacku!
To za mąkę! Ojej, pożałuję, co mi zrobiłeś!
Dawaj!
Jacek złapał, brawo!
To nie fair!
Aniu, teraz ty! Uhu.
Nie! To nie fair! Halo!
Ja, nie.
Teraz ja? Nie złapiesz?
Debeściak! O nie! W okienko! No to był strzał.
Widziałaś?
Nie miałem szans.
W okienko.
Trzeba rzucić do celu!
Nie miałem szans.
Morderca balonu!
A przed nami Ania i jej ostatnia szansa na nagrodę.
Tym razem będę miała szczęście, bo przecież nie mogę dwa razy przegrać.
Nie, nie.
Ale.
Yeah!
Brawo!
Tu jest moja nagroda!
Na pewno.
Wow! Wow, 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 wow.
La, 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 challenge, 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 challenge.
Dlaczego ja nie mam nagrody?
Bo nie!
Sprawdzamy kopertę. Słuchajcie. Kanapka challenge? Co z wami?
Smacznego, skarbie. Amelka i Jacek już wybrali składniki.
No to zaczynamy robić kanapeczkę!
Nie!
Na początku dodam trochę lodziku.
Wygląda pysznie. Dzień dobry Państwu, a ja dodam rybę. Lody, lody, lody i ryba to brzmi dobrze.
O fu! O fu!
Kto nie lubi? Ulololololo.
O!
Dzień dobry, jestem rybą. Myk.
Ojeju, jak to śmierdzi. Trochę jak jedzenie dla kota.
Fu, ja tego nie zjem.
No to ja dam odrobinkę dżemu.
<laughs> Bardzo dobry pomysł, moja droga, super. To ja do tego dołożę buraczki i myk. <laughs> Wystarczy.
Wiecie co, bo wy tego nie widzicie, ale mama tam stoi taka przygnębiona strasznie.
To jest raz i dobrze, że wy tego nie czujecie, bo pachnie naprawdę dobrze.
A teraz by były wszystkie smaki, dołożymy jeszcze ostrą papryczkę.
Nie.
Ojej.
Niam, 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 niam.
O fujka, jak to śmierdzi, jeszcze tylko trzeba zakryć bułką.
Bardzo ładnie pachnie.
To mamusiu możesz gryźć, bardzo ładnie pachnie.
Naprawdę ładnie.
Smacznego, kochanie!
Polecamy, polecamy.
O.
O nie.
Tylko dużego, dużego gryza!
O Jezu, nie!
Żyjemy, żyjemy, żyjemy.
O fu!
I co, lody dobrze, nie? Z buraczkami.
Będę tu zgniłym ziemniakiem.
Ziemniaków, ziemniak.
To nie jest zgniły ziemniak, to śmierdzący kartofel!
Śmierdzący kartofel, śmierdzący kartofel, śmierdzący kartofel, śmierdzący kartofel.
Śmierdzący kartofel, śmierdzący kartofel, śmierdzący kartofel, śmierdzący kartofel.
A kto jest nim?
Ania!
I kochani, zapraszamy do naszego sklepu, gdzie są jeszcze książki o przygodach Ami, Bąbla i Budynia.
I kończymy nasz challenge. Mamy dwóch zwycięzców. Jacek z taczką popcornu i Amelka z wielką walizką chipsów. No i oczywiście śmierdzącego kartofla.
A przed nami ostatnia skrytka, wielka tajemnica. Ja już ją znam. Piotruś już ją zna. Amelka, stresujesz się?
Bardzo, choć mam pewne podejrzenia, że to jest basen, ponieważ zawsze go chciałam, a wreszcie mamy podwórko.
Zdradzę ci sekret. To nie jest basen.
<laughs> Pewnie ponton.
Nie mogę się doczekać, mogę już zaczynać?
No dobra, zaczynamy!
Okej, okej, okej. Uuu. To jest pudełko, pewnie kolejny prezent.
Zobaczmy, zobaczmy. Body? To chyba nie dla mnie.
Domyślasz się?
Mamo!
Super.
Będę miała rodzeństwo! Ale super!
Cieszysz się?
Mega!
No już, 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 spokojnie. Już.
Przytul Amelcie.
Nie no, ja nie mogę! Ale super!
<laughs> Gratuluję! Gratuluję, gratuluję. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego. Ha! <laughs> Super, naprawdę super. <laughs>
Mam nadzieję, że podobała wam się nasza wielka tajemnica.
I kochani, do zobaczenia już za tydzień. Pa!
Pa!